Szpiegujecie się nawzajem, nie wiedziałem. To o czym porozmawiamy?
Co zamierza Henselt?
O co ty mnie prosisz, Merigold? Ciesz się, że w ogóle z tobą rozmawiam.
Muszę wiedzieć, co się dzieje. Pomóż mi, Detmold. Potrafię się odwdzięczyć.
Nic mi nie możesz powiedzieć, bo nic nie wiesz. A twoich wdzięków nie chcę. Nie jesteś w moim typie.
Słyszałeś, że Filippa wyjechała z Redanii?
Słyszałem. Wiesz, gdzie jest?
Wiem, ale najpierw odpowiesz na moje pytanie.
Mm, niech ci będzie. Jedno twoje pytanie w zamian za informację o Filippie.
Co wiesz o królobójstwach? Tylko nie kręć.
Moja droga Merigold, naprawdę nic nie wiem. Mogę ci tylko powiedzieć, że Henselt nie ma z tym nic wspólnego. Ale obiecuję, jeśli się czegoś dowiem, dam ci znać. Twoja kolej.
Filippa jest w Vergen. To małe miasteczko na granicy Aedirn i Kaedwen.
Wiem doskonale, gdzie to jest. Tam właśnie zebrały się resztki wojsk Aedirn pod dowództwem jakiejś dziewki, co to ponoć smoka ubiła.
Co to za dziewczyna?
Przewodzi zbieraninie chłopów, biednej szlachty i nieludzi. Nawet książę Stennis, syn Demawenda, musi się z nią liczyć. Ale to bez znaczenia. Henselt przejedzie się po tej hołocie, batogami ich rozgoni. A Filippa co tam robi?
Za mało wiesz, Detmold, żeby opłacało mi się mówić. Bywaj.